Make the ground shake.
Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? No, not at all. You can control. You think I'm showy, but I'm not at all.
Siemanko, jestem Dominator i witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj zagramy sobie w Skywarsy. Co to kuźwa się dzieje? Za mną coś lata. Nieważne, już rozpoczyna się rozgrywka. Nawet nie zdążyłem się dobrze przywitać, o tu już. Dobra, dobra, szybko ogarnę EQ i jedziemy. Nawet nie zdążyłem sobie zakupić klasy Ninja, czyli dostaję 3 perły na start. Kurde, kurde, szybko się tak wszystko zaczęło. Powbijali, no i aj, aj, aj. Dobra, więc szybko ogarnąłem sobie EQ i możemy ruszać. Dobra, tak, tak, myk, myk. Tutaj tak, jeszcze wodę, dobra. Co ja robię tu? Dobra, jak widzicie, włączyłem sobie shaderki oraz tekstur packa. Myślę, że fajnie się to zgrywa. What the fuck, chciałem powiedzieć, wiecie, nie chcę po polsku przeklinać, bo jestem Polaczkiem, za Polaczkiem. Dobra, jedziemy tutaj szybko. Jedziemy, jedziemy, zaraz będą do mnie rzucać, wiedziałem. Kuźwa, wiedziałem, no i co, gówno! Do zobaczenia na kolejnej arenie. Dobra, dobra, witam was już na kolejnej arenie. Jak widzicie, właśnie mówiłem, że mam tekstur pack i shader pack. Że mam shadery i tekstur packa, no jak widzicie, fajnie to wygląda, fajnie się zgrywa, jest ok. Jak chciałem wam powiedzieć także, że tutaj jest sklep, który możemy zakupić itemy startowe, takie jak klasy łucznik, wojownik, ninja, koksiarz, piroman. Oczywiście gramy na serwerze jas.mc, więc jeżeli chcecie, to wbijajcie na niego. Jeżeli chcecie, abym nagrał jakąś inną minigierkę, to wpiszcie w komentarzach. Oczywiście łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie, wiecie co robić, ja nie muszę wam tego mówić, więc jedziemy, jedziemy. Zaraz rozpocznie się rozgrywka, tak jak widzicie, jestem w świetnym humorze, ładnie wszystko idzie, bo mamy długi weekend, będzie długi weekend, będzie bang. Będę musiał się uczyć, no bo mam 3 sprawdziany w następnym tygodniu codziennie, ale nieważne, w dupie, teraz nie gadamy o szkole, teraz jedziemy z pełną parą na Skywarsach. Dobra, wyciągamy wszystkie itemy standardowo, zaraz będziemy ogarniali EQ, tylko muszę szybko ogarnąć to, co mam w skrzynkach. Dobra, dobra, mamy, ubieramy. Dobra, jedziemy, nie mam w ogóle żadnego miecza, nie, no jak zwykle. Kurde, muszę se skraftować, bo co? Bo co, mi nie mogliście dać diaksowego jakiegoś miecza? No nie mogliście, no co nie mogliście? Jak nie mogliście, jak mogliście? No dobra, ogarnąłem sobie EQ i jedziemy. Tak, mam tutaj sobie przygotuję, tak, tak, tak. Tutaj wodę, łuk. Dobra, czekajcie, jest najbliższy gracz, jest tutaj. Dobra, zaraz go zrzucę. Myk. No ziomek, co ty, antyknok, czy co tam jest? Czekajcie, zjem sobie.
Make the ground shake.
Kuźwa, kuźwa, chodź tu. Dobra, poleciał. Kuźwa, niestety nie mam jego EQ. Ale dobra, udało mi się go zabić, więc mogę być chyba... Czym ja się buduję, czym ja się buduję. Dobra, mogę być chyba zadowolony, więc okej. Czekajcie, gdzie jest następny gracz? Dobra, tu, myk. Kuźwa, znów nie trafiłem! Nigdy nie mogę trafić tą perłą. Smuteczek. Kuźwa. Więc dobra, do zobaczenia na arenie, a ty spierdalaj. To nie ja. Dobra, dobra, jesteśmy na kolejnej arenie, więc jedziemy. Mamy tutaj jakieś grzyby, halucyny. Mam nadzieję, że one mi nie przeszkodzą. Jestem Polaczkiem, cebulaczkiem. Gówno, stać mnie, nie jestem Polaczkiem, cebulaczkiem. Zobaczcie, stać mnie, bo kurde, na każdej arenie sobie wydaję pieniądze, bo mnie stać, ale i tak fejluję, bo nie potrafię trafić perłą. Dlaczego? Ale dobra, nieważne, jedziemy. Myślę, że teraz będą jakieś fajne itemy, fajne itemy. Oje, Mr. Dominator Sojusz. Dobra, dobra, dobra. Tak naprawdę go kłamię, <laughs> więc go zabiję. Nawet nie wiem, który to. Który to? Ty! Nie widzę cię, nie mam Optifine'a. Nie wiem, dobra, okej, sojusz, sojusz. Dobra, pokażę ci, dobra, dobra. No dobra, teraz dawajcie mi EQ, no niech się zaczyna ta arena. Jak wbić nie mogę, a kurde... Jak mamy zaczynać, to się nie chce zacząć. Dobra, szybko, szybko. Piszę się, Mr. Dominator, dobra. Jakoś to przeżyję, widzisz? Znają mnie wszyscy, jestem fejmem w chuj. Oluju. Dobra, mówiłem, że jakieś spoko itemy będą, więc mam ogarnięte EQ. Mam nadzieję, że jeszcze w dolnej skrzyni będzie... Kuźwa, jest miecz, dobrze, właśnie, kuźwa, dobrze, właśnie dobrze. Dobra, dobra. Myk. Dobra, tak, mam miecz, tylko mieczor ogarniemy. Kuźwa, dobra, gdzie on jest? Dobra, tam trafię trochę perłą.
Make the ground shake.
Siema, siema, siema. Gówno nie sojusz, oszukałem cię. Dobra, mamy taki miecz teraz. Tutaj coś miał ciekawego, nie. Tutaj nie wiem, nie ma, tu jest skrzynka, tak myślałem. Dobra, dobra, patrzcie, ile ja mam itemów. Kurde, to do wyrzucenia, to do ogarnięcia, tutaj to weźmiemy, tu weźmiemy mięsko, nie, dobra. Gdzie jest ktoś kolejny? Dobra, jedziemy do góry, teraz mi się udaje wygrywać, więc fajnie, fajnie. Kurde, dobra, ogar, ogar, ziom, ogar, ziom, powiedziałem. Ogar, ogar.
Make the ground shake.
Kuźwa, nie ten miecz, nie ten miecz, ale dobra, nie ten miecz, ale jednak. No i kuźwa, diaksowy miecz musiał polecieć, bo jakby inaczej. Kuźwa, było tak pięknie. Diaksowy miecz poleciał, no. Będę płakał. Dobra, jest kolejny gracz, jest kolejny gracz.
Make Ground shake.
Siema, Kuźwa, co on zrobił, co on zrobił? Kuźwa, nie.
Tak.
No dobra, to byłoby na tyle w tym odcineczku. Kuźwa, niestety mi się nie udało, ale myślę, że jednak odcineczek wam się spodobał, więc jeżeli wam się spodobał, to oczywiście komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapeczki.
Tak.
No ja jestem Dominator i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Siemanko, pozytywnie jebnięty Dominator. Siemanko, cześć.
Beyond the light, through the seas of life, you and me. Of life, you and me. Beyond the light, through the seas.